No ten kurwa melepeta dzwoni.
Jak tam, chłopie?
Czego ty znowu chcesz?
Jest dobra nowina, co niemiara, chłopie!
Jaka?
Przyjeżdża zaginiony prawujek od strony dziadka Olgierda, chłopie!
<laughs> Na pewno jakiś model.
W 56 sucho nim zaginął, chłopie, odnalazł się!
No to jaki to wujek? To dziadek, kurwa, bo on ma ponad stówę.
Ale to jest niezłe ziółko, chłopie!
No tak myślę, że jak każdy u nas.
Także powitajcie Anastazego!
A chuj mnie to obchodzi Anastazji tam.
Chłopie, powiem tylko jedno.
Dobra, masz coś ważnego? Czy tak se żarty stroisz?
Będzie niezły cyrk!
Cyrk to tu cały czas jest, kurwa.
Chłopie,
Co się przejmujesz? Tu cyrku nie brakuje.
ale trzeba przyjąć swojego. Z powrotem do gniazda, chłopie.
Po co? Chyba, kurwa, żeby nasrał.
Także się tam pomalutku szykujcie.
I nic się nie będę szykował.
Niech stół będzie suto zastawiony. Oprawcie świniaka, zróbcie świninę, kaszankę, melonkę, chłopie. I przede wszystkim zacier. Trzeba go powitać należycie.
Sam sobie opraw, kurwa.
Także działajcie mi tam, zbierajcie się i żebyście mi...
Ja ci będę działał zaraz. Dobra, o, aż pies dał głos, kurwa. Kurwa.